Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie znowu film zainspirowany jednym z Waszych komentarzy. Ten komentarz do jednego z poprzednich moich filmów, ja go Wam podlinkuję tutaj na dole, bo nie pamiętam w tej chwili, jaki to był tytuł tego filmu, żebyście mogli sobie ten komentarz przeczytać. Komentarz dotyczył gnozy, bo ja, jak wiecie, interesuję się gnozą, kilka razy już o tym wspominałam na kanale. I w zasadzie padł taki komentarz, który mnie zainspirował do tego, żeby jednak troszeczkę Wam więcej o tej gnozie opowiedzieć. Otóż wbrew pozorom gnoza nie jest to jednolity nurt. Nauki gnostyczne lub gnostyckie, to są tutaj dwie dopuszczalne formy, nie są jednorodne i mają tak naprawdę wiele nurtów, wiele odłamów. W Polsce najbardziej popularnym nurtem są różokrzyżowcy i ja niestety na temat tych nauk nie jestem w stanie Wam nic powiedzieć, bo ich nie znam. Jakiś czas temu zapisałam się do grupy na Facebooku Gnoza Kundalini, poszukując tam informacji na temat, który mnie interesował, czyli na temat świętej seksualności. I znalazłam tam wiele bardzo ciekawych artykułów, ale też wiele artykułów, z którymi gdzieś tam głęboko wewnątrz mnie, no, które ze mną po prostu nie rezonowały, których nie uważam za wartościowe. Zgodnie z moją wiedzą, najbardziej popularny w Ameryce Południowej aktualnie, zarówno jak w Stanach Zjednoczonych i w Wielkiej Brytanii, nie wiem jak w innych krajach, są najbardziej popularne nauki gnostyckie, to są nauki przekazane przez Samaela Onwajora, który nazywany jest tam ojcem współczesnej gnozy, który jest kolumbijskim mistykiem i który zmarł w połowie lat 50. XX wieku, pozostawiając po sobie bardzo szeroką bibliografię. On napisał chyba około 70 książek czy coś takiego. Jeżeli chodzi o moją przygodę z gnozą, to ja zaczęłam się w ogóle interesować naukami gnostycznymi po obejrzeniu filmów na kanale Astral Doorway na YouTubie.
To jest kanał poświęcony głównie tematyce projekcji astralnych. I ja tam znalazłam informacje, które mnie interesowały, to znaczy informacje dotyczące świętej seksualności. W zasadzie na tym kanale dowiedziałam się o tym, że coś takiego istnieje, jak święta seksualność. I później zaczęłam właśnie moje poszukiwania. No, chciałam po prostu zaczerpnąć więcej informacji na ten temat i stąd jak gdyby się zrodziło w ten sposób moje zainteresowanie gnozą, ponieważ to jest temat, który mnie osobiście bardzo żywo interesował. I stał się w zasadzie główną tematyką tego kanału. Co dalej się wydarzyło? Ja oczywiście zgłębiałam w internecie najpierw tę gnozę, czyli trafiłam między innymi na kanał, który Wam najserdeczniej Wam polecam, bo jest ich wiele. Jak zaczniecie szukać i będziecie zainteresowani tym tematem, to na pewno znajdziecie właściwe kanały. Natomiast źródło, które moim zdaniem przekazuje wiedzę z najwyższej półki, które Wam mogę z czystym sumieniem polecić, to jest Glorian.com. To jest organizacja amerykańska ze Stanów Zjednoczonych, zgodnie z moją wiedzą. I działa ona zarówno na YouTubie, jak i ma swoją stronę internetową, gdzie zgromadzone są głównie właśnie nauki Samaela Onwajora. Ponieważ w swoich filmach, ja bardzo mocno się z tymi naukami gnostycznymi... O, moje dziecko się obudziło. Przepraszam na chwileczkę. Chciałaś piciu? Tak. Proszę bardzo. Bardzo Was przepraszam. Jeszcze się nie nauczyłam montować filmów. <laughs> Mam nadzieję, że wkrótce to będzie mój następny krok.
Tak, więc ja bardzo mocno rezonuję z tymi naukami gnostycznymi, właśnie z tymi konkretnie, o których przed chwilą powiedziałam. I w związku z czym, nawet zanim chyba natrafiłam w ogóle na te nauki, ja już jak gdyby współdzieliłam tę myśl na tym kanale. I w ten sposób, publikując tutaj treści na kanale, natrafiła na mnie pewna osoba, która napisała do mnie, poznałyśmy się i osoba ta została moim nauczycielem gnozy. To jest kobieta, która swoje nauki gnostyczne przywiozła z Ameryki Południowej, która uczyła się gnozy w Kolumbii, później nauczała gnozy w Chile i w tej chwili przyjechała do Polski. Będzie otwierać w Polsce na pewno szkołę gnozy. Natomiast póki co ja jestem takim uczniem beta, <laughs> można powiedzieć. Jest to osoba, która praktykuje świętą seksualność, czyli to, co mnie najbardziej zainteresowało i najbardziej przyciągnęło do gnozy. Ja wiem, że to większość osób wręcz przeciwnie, może najbardziej odpychać, natomiast u mnie ta droga była akurat taka, ponieważ święta seksualność jest jedną z takich podstawowych praktyk na tej drodze duchowej. Tak, jeżeli chodzi o to, czym jest gnoza. Gnoza jest w zasadzie, można by powiedzieć, że dokładnym przeciwieństwem tego, czym jest religia. Tam w tym komentarzu ktoś napisał, że gnostycy opierają się przede wszystkim na wiedzy. Jest to prawda, ale nie do końca. To znaczy, może to być bardzo łatwo źle zrozumiane, bo tak, opierają się na wiedzy, a nie na wierze. Tu się zgadzam. Ale równie dobrze no, można powiedzieć, że no, każda religia się opiera na wiedzy, no bo jak przeczytamy, co tam jest napisane w Biblii, w Koranie czy w jakiejkolwiek księdze, która jest podstawą danej religii, no to my będziemy mieli, posiądziemy tę wiedzę, ale to nie o to chodzi, to nie o taką wiedzę chodzi. Gnoza jest wiedzą o duchowej rzeczywistości, która jest przekazywana ludzkości przez gnostyków, czyli można powiedzieć mistyków.
którzy nabyli tę wiedzę poprzez osobiste doświadczenie i to jest ta różnica. I przekazują tę wiedzę w taki sposób, aby każdy człowiek mógł doświadczyć osobiście tej wiedzy. I tym się właśnie różni gnoza od religii. Przeczytam jeszcze definicję gnostyków ze strony Glorian. Gnostycy to ci, którzy ucieleśniają najwyższe wartości etyczne i duchowe, takie jak wstrzemięźliwość, pracowitość, pokora, czystość, hojność i tym podobne, i którzy na własne życzenie mogą mieć osobiste doświadczenie boskości. Czyli gnostycy to niekoniecznie są ci, którzy się uczą gnozy. Ja uczę się gnozy, ale nie nazwałabym siebie gnostykiem. Powiedziałabym raczej, że jestem poszukiwaczem prawdy. Poszukiwaczem prawdy, czyli rzeczywistości niepostrzeganej poprzez pryzmat swoich przekonań, swoich uwarunkowań. I tym jest każda osoba, która współcześnie stara się posiąść nauki gnostyczne poprzez własne doświadczenie. Powiedzmy adepci gnozy. Dobrze, gnoza, której się uczę, wskazuje uniwersalną ścieżkę rozwoju świadomości. Uniwersalną to znaczy taką, która jest wspólna dla wszystkich religii, bo ja tutaj powiedziałam, czym się różni gnoza od religii, ale gnoza absolutnie nie stygmatyzuje żadnej z religii. Wręcz przeciwnie, pokazuje, że wszystkie religie zawierają prawdę, ale zawierają również błędy. I stara się wyciągnąć prawdę ze wszystkich religii i stworzyć właśnie uniwersalną ścieżkę rozwoju duchowego, uniwersalną ścieżkę poszerzania świadomości, która to właśnie obejmuje trzy czynniki rewolucji świadomości. I tymi trzema czynnikami, ja tutaj nie będę się w szczegóły wdawać, ale tymi trzema czynnikami są śmierć, narodziny oraz coś, co możemy nazwać poświęceniem się dla ludzkości. Jeżeli chodzi o śmierć, to chodzi tu o śmierć ja psychologicznego, czyli o śmierć ego. Narodziny, chodzi tutaj oczywiście o narodziny duchowe i tutaj podstawowym warunkiem tego, aby mogły się narodzić ciała solarne, które pozwolą nam na obiektywne podróżowanie w innych wymiarach, nie będące projekcją ego, jest właśnie święta seksualność. Bez udziału świętej seksualności nie będziemy w stanie tego czynnika spełnić. A poświęcenie się dla ludzkości to nie chodzi tutaj o to, żeby nie wiem, jakąś martyrologię uprawiać. Chodzi o to, aby bezinteresownie dzielić się wiedzą, co pozwoli nam na to, aby mądrość, która do nas płynie, którą wszyscy wewnątrz posiadamy część boskiej esencji, natomiast jest to tylko 3%, reszta naszej, reszta nas, tak? Czyli 3% to jest tylko ta nadświadomość, a reszta naszej świadomości to jest właśnie nieświadomość, podświadomość, czyli nasze ego. Jesteśmy zdominowani przez ego w 97%. Natomiast wszyscy mamy 3% nadświadomości w sobie, czyli mamy dostęp do tej boskiej iskry i celem gnozy jest poszerzanie tej boskiej iskry, poszerzanie świadomości i docieranie właśnie do prawdy, do rzeczywistości, która nie jest warunkowana przez ego, które jest źródłem wszelkiego cierpienia. I wracając właśnie do czynnika, którym jest poświęcenie się dla ludzkości, chodzi o bezinteresowne dzielenie się wiedzą, ponieważ jeżeli ta mądrość, która przez nas płynie, jest przekazywana dalej, to ona ma miejsce, aby napływać. I tylko to jest jak gdyby podstawowy warunek, aby ona napływała, jeżeli będziemy się nią dzielić. Nie ma to nic wspólnego z dzieleniem się wiedzą za pieniądze, z tak zwanym handlowaniem duchowością, natomiast po prostu z bezinteresownym przekazywaniem dalej tej mądrości, która przez nas przepływa. Proszę bardzo.
Gnoza, tak jak już wspominałam, nie stygmatyzuje żadnej religii, wręcz przeciwnie, inspiruje się wieloma tradycjami duchowymi, między innymi kabałą, sufizmem, jogą kundalini. Tutaj to są, zauważcie proszę, że to są odpowiednio mistyczne szkoły judaizmu, islamu, jogi. Czyli gnoza jest, powiedzmy, drogą mistyków. Podobno, ja głęboko w to wierzę, Jezus Chrystus wraz ze swoją partnerką Marią Magdaleną, ja wiem, że to wywoła wiele kontrowersji, może tak się stać, uczyli gnozy, byli nauczycielami gnozy. Wiem, że to może budzić wiele kontrowersji, ponieważ w naszej tradycji chrześcijańskiej my zostaliśmy nauczeni i poinformowani, że Maria Magdalena była prostytutką. Tymczasem Maria Magdalena po śmierci Chrystusa była, po śmierci, w zmartwychwstaniu i w niebowstąpieniu Jezusa, była nauczycielką duchową we Francji. I wiele osób twierdzi, że Maria Magdalena była żoną Jezusa. Ja się zgadzam z tym, że może być w tym ziarno prawdy. Prawdopodobnie nie była żoną w świetle prawa ówczesnego. Natomiast pamiętajcie o tym, kochani, że w świetle prawd duchowych małżeństwo oznacza nic innego jak seks. Seks to jest małżeństwo. W związku z czym, jeżeli powiemy, może bardziej adekwatne i bardziej zrozumiałe będzie, jeżeli powiemy, że Maria Magdalena była partnerką Jezusa Chrystusa. Jak to się stało w ogóle, że została ona w naszej tradycji chrześcijańskiej jak gdyby postrzegana jako prostytutka? Otóż cesarz Konstantyn I Wielki, cesarz rzymski, chcąc skonsolidować władzę w Rzymie, uczynił chrześcijaństwo oficjalną religią w Rzymie, ponieważ po śmierci Jezusa chrześcijaństwo było zakazaną religią. Było wielu apostołów, nauczycieli, którzy pisali swoje Ewangelie, no ale to było wszystko w podziemiach, to była zakazana religia. Natomiast cesarz Konstantyn I Wielki, on jak gdyby uznał, że to jest świetne posunięcie polityczne, aby uczynić chrześcijaństwo oficjalną religią, ponieważ była to bardzo popularna w tamtym czasie religia w Rzymie. I w 325 roku zwołał on Sobór Nicejski.
Podczas tego soboru zostało z wielu chrześcijańskich tekstów, z wielu Ewangelii, zostały wybrane te teksty, które od tamtego czasu stanowią oficjalną Biblię. I jak gdyby w oficjalnej Biblii znajdują się tylko 4 Ewangelie. To jest Ewangelia Mateusza, Ewangelia Marka, Łukasza i Jana. Tymczasem pozostałe teksty zostały zakazane i w dużej mierze zniszczone. Natomiast część tekstów zostało ocalonych poprzez egipskich chrześcijan koptyjskich. Tak, to są teksty, które myśmy odkryli po prostu w Nag Hammadi. Zostały tam wykopane Ewangelie, 3 Ewangelie, które ocalały. Między innymi dwie z tych Ewangelii, to jedna z nich to jest Ewangelia właśnie Marii Magdaleny, a druga to jest Ewangelia Filipa i trzecia już nie pamiętam. I Ewangelia Filipa potwierdza, że Maria Magdalena była partnerką Jezusa Chrystusa. Myślę, że może być w tym wiele prawdy, dlatego że zobaczcie sobie, że nawet w tych ocalałych fragmentach Biblii, które są dozwolone we współczesnym Kościele, no Maria Magdalena wydaje się osobą być ważną dla Jezusa Chrystusa, ponieważ jest to osoba, która asystuje przy jego śmierci. U stóp Jezusa, kiedy on umierał na krzyżu, były dwie osoby, jego matka oraz Maria Magdalena. Jest ona również pierwszą osobą, którą Chrystus zobaczył po zmartwychwstaniu. No, same te dwa fakty świadczą o tym, że nie była to osoba, która była obojętna Jezusowi i mogą, moim zdaniem, z dużym prawdopodobieństwem potwierdzać prawdziwość tej teorii. Podlinkuję Wam tutaj bardzo ciekawy film na temat właśnie Marii Magdaleny, jeżeli kogoś to zainteresowało. No i tak to właśnie. Podobno Jezus Chrystus oraz Maria Magdalena byli to właśnie nic innego jak nauczyciele gnozy. Teraz tak, wracając jeszcze do samego komentarza. Jeżeli chodzi o to, że gnostycy się opierają na wiedzy, to już to skomentowałam. Dalej jest napisane, że gnostycy uważają, że świat jest nieprzyjazny. Nie potwierdziłabym tego. To nie jest tak, że gnostycy uważają, że świat jest nieprzyjazny.
Mamo.
Co, kochanie? A, hej!
To, co jest nieprzyjazne dla nas, to są niższe wymiary. A niższe wymiary to jest wszystko, co jest związane z naszymi identyfikacjami. Także gnoza właśnie polega na tym, aby mieć dostęp do wyższych wymiarów, które są o wiele bardziej przyjazne dla człowieka. Tak w skrócie bym mogła to opisać, chociaż nie jest to kompletna <laughs> prawda. Natomiast nie jest też prawdą, że gnostycy uważają, że świat jest nieprzyjazny. Celem życia człowieka jest co? No zapisałam sobie i nie mogę się rozczytać. Jest przebudzenie pneumy. Tu bym się zgodziła. Tak, że myślę, że celem życia człowieka jest przebudzenie ogólnie, przebudzenie świadomości.
Mamo! Mamusiu, kocham cię.
Ja też. Ach, ja też cię bardzo kocham. Chodź do mnie tutaj na kolanka. No i wreszcie jest tam wzmianka o tym, co myślą przeciwnicy gnostycyzmu. Ja chciałam wam tylko powiedzieć tak, przeciwników gnostycyzmu, przepraszam, momencik. Przeciwników gnostycyzmu jak najbardziej jest wielu, jest ich legion cały, ponieważ na pewno przeciwnikami gnostycyzmu będą nasze ego, nasze identyfikacje, nasze psychologiczne ja, które na drodze gnostycznej, na tej drodze duchowej, którą jest gnoza, systematycznie uśmiercamy, eliminujemy. I to są najgroźniejsi przeciwnicy gnostycyzmu, tak bym powiedziała. To myślę, że na chwilę obecną to wystarczy, bo już się nam zrobił i tak dosyć długi filmik. Ja lubię te filmiki, kiedy są krótkie. Także na dzisiaj to wszystko. Bardzo Was serdecznie pozdrawiamy z Hanią, prawda, Haniu? Cześć, trzymajcie się. Sat nam. Tak? Cześć.